Mam nadzieję, że dzisiaj będę jednym z pierwszych. Moi drodzy, mamy kolejnego G B S-a i to jest strasznie taki śliski temat, dlatego że wydaje mi się, że możemy tu mieć powtórkę, która została zrobiona na nowo. Dlatego, że mamy tutaj do czynienia z G B S-em zimowym. Bardzo ładna jest ta puszka, przyznaję. O smaku ciasteczka korzennego. Ale mieliśmy już pierniczki korzenne, więc ej, czy nie mamy tutaj recyklingu czy coś takiego? Ha? Widzy? E? E? He, he, he? No halo! Nie rozumiem nic z tego, ale ciul z tym, przetestujmy to. Siemano ekipa, witam was serdecznie. Wart każdego dolara. Najnowszy G B S, w końcu wracamy do Cafe Latte. W końcu mamy coś bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale to naprawdę bardzo dobrze dostępnego. Nie ma tak, że rozdaliśmy cztery puszki na jedną żabkę i Eluwina. Tym razem jest to w Biedronce, jasne, jest to w Biedronce, ale słuchajcie, my mamy otwartą najnowszą Biedronkę i te G B S-y musiały tam być. Były tam również yy, Blaki Raptor i Blaki Panther, ale dojdzie do tego kupna tego napoju w swoim czasie. Na razie były tam pierdalne kolejki, ale to naprawdę. I nie było palet. Nie było palet na przejściu, co jest w ogóle, kurde, czymś nowym. Ale był ten G B S. Oczywiście mamy do dyspozycji świąteczny design. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te designy, no to te świąteczne puszki zostały jakkolwiek po prostu lepiej potraktowane od tych wszystkich, co mieliśmy do tej pory. No słuchajcie, dzisiaj mamy ciasteczka korzenne. Yy, logo ma troszeczkę śniegu. Na samym napisie Cafe Latte jest trochę śniegu. Wszędzie jest trochę śniegu. Czemu to nie zostało potraktowane w ten sam sposób? Dobra, może dlatego, że G B S był wtedy jeszcze bardzo taką nową firmą, jeżeli chodzi o napoje w puszkach, bo wiecie, normalne kawy oni sprzedają naprawdę potężne ilości. Jak wychodzili z napojami kawowymi w puszkach, no to wiecie, nowość, no to trzeba było jakkolwiek coś tam dać, tutaj wiecie, troszeczkę śniegu, że niby imitacja bombek i tak dalej, to i tak była naprawdę bardzo ładna puszka, ale tutaj już poszli naprawdę o może pół levela wyżej, dlatego że mamy śnieg, mamy obsypane trochę śniegiem, czy to profil smakowy, czy to, a nie, w sumie nie profil smakowy, ilość kofeiny i informację, że mamy dodatek kakao z Kamerunu. Mamy na logu, mamy na opisie, że to cafe latte. Ogólnie mamy troszeczkę jeszcze Świątecznych ozdób typu swetry, typu łyżwy, typu choinki, temperatury i tak dalej. No nawet bałwany, z tego co widzę tutaj chyba się to dubluje z jednej i z drugiej strony. Cała puszka to jest kolor taki, mógłbym powiedzieć brązowy, ale to jednak tak podchodzi w taki naprawdę bordowy, coś w ten deseń. No na kamerze to widać, że to jest taki brązowy kolor, ale ja bym tu bardziej powiedział, że to jest taki bordowy. Woda, pełne mleko w proszku, cukier, ekstrakt kawy w proszku, proszek kakaowy, regulator kwasowości, raczej dwa regulatory kwasowości, E pięćset, E pięćset jeden i, stabilizator E czterysta sześćdziesiąt, substancje słodzące, czyli acesulfam sukraloza oraz aromat. Kofeiny, jak to zwykle bywa na G B S-y, mamy osiemdziesiąt osiem miligramów. Jedyne co tam się zmieniło to przy okazji cappuccino. Dobra, troszkę mi to zajęło, dlatego że długopis postanowił ze mną nie współpracować. Fajnie, naprawdę. Bardzo fajnie, kurde, że nawet przedmioty martwe muszą ze mną walczyć, żebym przetestował tego G B S-a. Ostatnio w ogóle jak zobaczyłem y, zasięgi G B S-owe, patrząc też na to, że wiecie, G B S taka prestiżowa, można powiedzieć, marka i tam wychodzą naprawdę małe liczby, to ja się tak zastanawiam, ty, co jest? Przecież to jest G B S! Powinni ludzie w to klikać, jak porąbani. Dlaczego to się nie klika? I wychodzi na to, że algorytm robi mnie w sto dwadzieścia dwa i pół kilokalorii ma cała ta puszka. cztery i siedemdziesiąt pięć setnych grama tłuszczów, z czego trzy gramy to kwasy tłuszczowe nasycone, czternaście i pół grama węglowodanów, z czego trzynaście i dwadzieścia pięć setnych grama to jest cukier, pięć gramów białka i sto siedemdziesiąt pięć tysięcznych grama soli. Otwórzmy to i sprawdźmy, zakrywamy, żeby nie było żadnych eksplozji. Ani nic podobnego. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Pamiętajcie, zawsze jeżeli chodzi o kawę, szukajcie tych, których zawartość po wymieszaniu wypryskuje na zewnątrz. To oznacza, że kawa jest naprawdę wysokiej jakości. Kawa w puszce oczywiście. Czasem są również wyjątki, ale lepiej, żebyście szukali tego typu. D- d- dobra, d- d- czekaj chwilę, co? Ja pierdykam, dobra, ten pierwszy zapach to był naprawdę nieziemski, to pachniało jak herbatniki. Jakbyście herbatniki rozpuścili w kawie. W sumie herbatniki i troszeczkę tam przypraw korzennych. To nie pachnie kompletnie jak pierniczkowy G B S. Nigdy w życiu. W sumie zastanawiałem się, czy aby na pewno nie wziąć jego do porównania, ale pomyślałem sobie nie.
Bo mam jeszcze przygotowane po tym monstery. Dwa monstery naprawdę potężne, naprawdę konkretne i wydaje mi się, że je również przetestuję o, w ten sposób bez żadnego porównywania. Bo ja tam mówiłem przy okazji tego pierwszego, ja nie będę mówił którego, żeby nie spoilerować za bardzo. Przy okazji tego pierwszego, że o, tego drugiego zrobię porównanie. Przy okazji trzech innych smaków i tak dalej i tak dalej. A koniec końców wydaje mi się, że no nie opłaca się chyba. Pewnie się opłaca, ale może jednak nie. Pachnie to bardzo herbatnikowo, bardzo pachnie to korzennie. Nie czuję tutaj tak bardzo kawy, jak w przypadku naprawdę wielu G B S-ów, jakie testowałem do tej pory. Wydaje mi się nawet, że ten kolor jest ciemniejszy. Czy tylko to mój wymysł i to normalny kolor? Nie, wydaje mi się, że to jest normalny kolor G B S-a, chociaż że troszeczkę mi się wydaje, że on jest ciemniejszy od takiego typowego, co mieliśmy do tej pory. Dobra. Najnowszy G B S dostępny w Biedronce, przypominam, jeżeli uda wam się go znaleźć, brawo. Jeżeli nie, co mogę powiedzieć? Jagodziankowego też nie mogłem tyle znaleźć, dopiero musiałem do Dino pójść. Albo kokosanko... Nie, kokosankowy był akurat yy, prosta sprawa. Nie ma co. Jagodziankowy, o matko kochana, to była po prostu katorga. Wasze zdrowie, widzowie! O matko kochano, co to jest, kurde? O Boże, ja wiem już, co mi to przypomina. Ja się tak zastanawiałem, ale ja już wiem, kurde. Ło. Tak, kurde, niezły zawodnik, moi drodzy, niezły. <clears throat> Pamiętacie może taką jedną mirindę, albo taki jeden napój, który mi wysłał ziomale z Sylwią? Tak. Te miri-, ta mirinda o smaku piwa korzennego. I to, to jest takim piwem korzennym, jak ja pierdykom. W sensie, okej, piwo korzenne pomieszane z herbatnikiem, y, z kawą G B S-ową i śmietanką. Naprawdę fajnie, słodkie, idealnie, ale jaki ten pierwszy smak mnie zaatakował, to po prostu takie piwo korzenne, po prostu. Te napoje wszystkie o smaku piwa korzennego, jakie piłem do tej pory.
Root beer, jeżeli by ktoś się zastanawiał, o co mu chodzi. Bo zna to tylko pod nazwą root beer, oczywiście. To mogę to dopowiedzieć w ten sposób, ale matko kochana, to był taki pierwszy, takie pierwsze uderzenie, tu takie mocne, korzenne nuty, takie naprawdę czuć tutaj tę mieszankę po prostu do wypieku pierników i kurde. Kiedy na początku mnie to tak, nie powiem, że zaskoczyło, troszeczkę obrzydziło, może nie obrzydziło, ale tak po prostu odrzuciło, tak kurde zaczynam coraz bardziej doceniać ten smak, ten herbatnik, ten herbatnikowy posmak naprawdę fajnie się komponuje z tym korzennym miksem tutaj zawartym. Oczywiście kawa G B S-owa i tak dalej jest tu jak najbardziej wyczuwalna na idealnym poziomie. To jest po prostu idealny napój kawowy. W... Ostatnio tak się stało, że G B S akurat stał się bardzo dobrym, dobrą firmą, która produkuje napoje kawowe. No powiem wam tak. Nie myli się, chociaż ten smak już raczej bym nie powtórzył. W sensie drugi, trzeci raz ja bym tego nie kupił. Chociaż, że kurde, coraz bardziej mi on podchodzi po prostu. E, rankingowo, jeżeli chodzi o to, no to sprawdźmy, no. Ciągle nie zrobiłem tych kawowych rankingów, ale no słuchajcie, no lepiej jest mieć wszystko w jednej kupie, aniżeli kurde po dwie, trzy kartki. Dużo tu się dzieje, ale to jednak kurde, no ten pierwszy posmak to po prostu piwo korzenne. Mnie po prostu, no nie, po prostu nie. Nie moje klimaty. I co, G B S Jagodzianka, idziemy w dół, Cynabongo, to nawet nie te tematy, to, to nie te klimaty, moi drodzy, co my tu mamy? Jeszcze, G B S Słony Karmel Cappuccino, gorsze. Mleczny batonik, pierniczki korzenne, kurde, powiem wam, że o wiele lepiej mi to smakuje od G B S-a pierniczkowego, o wiele. Pomiędzy Starbucksem, Vanilla Light a Monsterem Javą Irish Cream jest tutaj miejsce i to naprawdę by wpasowywało się w pomiędzy te dwa smaki. No i co, moi drodzy? G B S! Weź no kurde, zrób jednak jakiś, nie mówię, że normalniejszy smak, ale jakiś taki, wiecie, taki all inclusive prima sort, nie wiem, kurde, o, dubajska czekolada. Ja chcę zobaczyć, jak oni zrobią dubajskowo, dubajsko-czekoladowego G B S-a. Czekoladowo-dubajskiego, czy jakkolwiek by tego nie nazwać. Ja, ja jednocześnie nie chcę, ale jednak chcę. Ja się dziwię, że do teraz oni nie wyszli jeszcze.